Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj kapelusze wykonane z merynosa, z wełny merynos. To są bardzo delikatne włókna merynosa. Kolory można oczywiście wybrać i jakie sobie tylko chcecie. W tej chwili taki kapelusz jest dostępny w sklepie. On ma piękne kolory, piękne kolory, takie szafirowo, takie zielone z fioletem. Piękne, piękne, naprawdę piękne kolory. Tak się prezentuje. Wykończony pięknie z atłasową obwodówką. Oczywiście podpisane przeze mnie. To są moje autorskie prace. Wykonuję je z włókien, takich pojedynczych włókien merynosa, bardzo delikatnych, układając je i spilśniając, po prostu filcując taką dawną metodą filcowania na zasadzie tarcia w gorącej temperaturze. One się tak właśnie układają i później pilśniują. To są autorskie moje kapelusze, tak jak już powiedziałam, one bardzo dużo czasu się je robi, ale efekty są po prostu prześliczne. Tak wygląda taki kapelusz z merynosa. One są świetnie, ponieważ są bardzo delikatne, nie uczulają, nie drapią w głowie, są bardzo ciepłe, jak też głowa się nie poci, oddycha to włókno. Nawet jeżeli zmoczy je deszcz, czy tam śnieg popada, to się strzepuje ten kapelusz, on się nie odkształca, nic się z nim nie dzieje. To są jedyne kapelusze tego rodzaju, które no nie trzeba przechowywać w pudłach na kapelusze, jak wszystkie inne, ponieważ te kapelusze można dosłownie, słuchajcie, zwinąć sobie i jak gdzieś jesteśmy w kawiarni czy gdzieś, to można je przechowywać w rękawie. Później je wyciągamy z tego rękawa, one nadal nie tracą swojego kształtu, nadal są takie same. Kolory, tak jak powiedziałam, możecie sobie wybrać i jakie tylko chcecie. To jest taki kloch kapelusz, taki klosz, to jest taka kapeluszoczapka właściwie. Na taki kapelusz na zamówienie u mnie w salonie trzeba, oczywiście możesz zamówić swoje wymarzone nakrycie głowy tutaj u mnie w salonie kapeluszy. Kolory też możesz sobie wybrać, jakie sobie tylko chcesz. Na taki kapelusz czeka się od tygodnia do 2 tygodni czasu, jeżeli zamówisz. No trochę trzeba poczekać niestety, ponieważ na ten kapelusz wymaga bardzo dużo pracy, tak jak mówiłam, więc no, trzeba trochę poczekać. Ten kapelusz jest w tej chwili dostępny u mnie w salonie kapeluszy, także jak masz chęć i ochotę, to zapraszam. Jeszcze jeden kapelusz w takich kolorach pokażę, który sobie Pani zamówiła. Z mojej strony salonkapeluszy.pl. Jest taki na stronie u mnie. On ma jeszcze tutaj taką woalkę jasną, ale Pani nie chciała tej woalki. Pani ma dość duży obwód głowy, bo 58 i mówiła, że ma okrągłą twarz, więc zrobiłam, no i nie chciała dużej ozdoby, więc te kwiatuszki są tutaj takie mniejsze, troszkę mniejsza ta ozdoba, taka mniej zobowiązująca. Też kolory takie piękno szafirowe, piękne, piękne z odrobiną fioletu. On jest troszkę większy od tamtego, ponieważ pani ma większy odbiór głowy i okrągłą twarz, więc ja mam drobną buzię, więc on na mnie jest troszeczkę za duży, ale przy większych okrągłych twarzach to fajnie właśnie jak tutaj się coś dzieje i można go troszkę tak na bok, to wtedy załamuje te wszystkie rysy.
twarzy też fajniej. No po prostu układa się rewelacyjnie i te kolory po prostu są prześliczne, przepiękne. Także jeżeli masz chęć i ochotę zamówić swój ulubiony i wymarzony kapelusz, to tutaj w salonie kapeluszy zamówisz swój ulubiony i wymarzony kapelusz, takim, którym sobie tylko marzysz, w kolorach oczywiście takich, jakich Ty chcesz i w rozmiarze i oczywiście dopasowany tylko i wyłącznie dla Ciebie, spersonalizowany pod konkretną osobę. Także zapraszam tutaj do salonu kapeluszy. Można zamawiać takie kapelusze. Trochę na nie trzeba poczekać, ale myślę, że warto, ponieważ takich kapeluszy nigdzie indziej nie ma. Więc <laughs> na pewno będziesz zadowolona. Ten kapelusz jest po prostu niesamowity, on jest cieplutki, też, tak jak mówiłam, oddycha, to włókno jest antyalergiczne, ono się też samo czyści. Jeżeli poczytacie o merynosie, to naprawdę ma bardzo, bardzo dużo właściwości, więc po prostu produkt jest prześwietny, prześwietny, oryginalny, wyjątkowy. Także tutaj w salonie kapeluszy zamówisz nakrycia głowy świetne, wyjątkowe, oryginalne, niepowtarzalne, autorskie. Także zapraszam Was, przychodźcie, przymierzajcie, zamawiajcie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa.